Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me, and do your job. Bird is the name, been baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Lamborghini.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag trzydziestym pierwszym odcinku nagram dla was grę pod tytułem FIFA osiemnaście kariery zawodnika Woźniaka w Lechu Poznań. Więc zaczynamy tryb kariery. Gramy teraz przeciwko mm, Śląskowi Wrocław. Zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu Poznań, link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi to ponad sto osiemdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to lecimy z tym koksem. Musimy pokonać jakiś klub. Zagraj. Proszę bardzo. Najwyżej przegramy, to to trudno. Graj jako Woźniak, graj sterowanie zespołem, a niech będzie. Raz tak, raz tak, byle na zmianę. Zdobądź jak najwięcej bramek za trafianie celów i butelek oraz wrzucanie piłki do koszy, dostaniesz więcej punktów. Porada strzał finezyjny pomaga podkręcić piłkę. A niech będzie. Jest. Dobrze. Słupek. Każdy głupek trafia w słupek. Nie ma. Kurde. Ale brama. Aj, za wysoko. Przesadziłem z siłą. Teraz nie w tą stronę. Kurde. Jest, dobrze. Za mocno. Ale poprzeczka. Dobra, ostatni strzał. Poprzeczka. Ja już nie będę grał w te gry treningowe. Zaczynamy, rozpoczynamy sezon. Przeciwko Śląskowi Wrocław. Wow, widzowie, jak dawno nie grałem w tą grę.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski, wraz ze mną komentować to spotkanie będzie Jacek Laskowski. Dzień dobry Państwu, zapraszamy na wspólne emocje.
Zaczynamy. Podanie tutaj.
Dziś gra Śląsk Wrocław przeciwko Lechowi Poznań.
Ale głośno. Ale trzydzieści postawiłem, więc powinno być git.
Śląsk Wrocław zagra dzisiaj w ustawieniu widocznym teraz na Państwa ekranach. Trener zdecydował się wystawić dzisiaj jedenastkę w ofensywnym ustawienie cztery pięć jeden.
Ajajaj, i straciłem piłkę, kurde.
Strefa defensywna i środek pola są mocno zagęszczone, a zatem liczy się obrona własnej bramki i neutralizacja ataków rywali.
I się źle ustawiam, no. Dawaj, stary.
Jednak dwaj wysunięci ofensywni pomocnicy powinni sprawić, że napastnik nie będzie osamotniony.
Oj, niedobrze, kontra rywali.
Przyjrzyjmy się dzisiejszemu ustawieniu na... Jest szansa!
Dobrze spudłował, a ja, kurde, nie strzeliłem jeszcze ani jednego strzału na ich bramkę.
Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Przed nami bardzo interesujące spotkanie. Goście grają najbardziej ofensywny futbol w lidze i strzelają najwięcej bramek.
No, drużyna gości będzie dzisiaj straszyła bramkarzy gospodarzy, pewnie nie raz zagrozi bramce.
Spalone, unikaj spalonego. No ja nie mogę.
Cała formacja defensywna miejscowych musi zagrać dziś na sto, a nawet dwieście procent.
Kokoszka.
Kurde mole, chciałem do niego podać, a nie tam gdzieś dalej.
Kamil Dankowski.
No cholercia jasna.
Śląsk w ataku.
Jeszcze zdążył skubany.
Michał Chrapek. Czy zdecyduje się na wrzutkę? Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Abate. Blisko już do bramki.
Ale pędzi, zobaczcie.
Może uderzać na bramkę.
Dobre dośrodkowanie.
Niebezpieczny strzał. Wychwycony przez bramkarza.
No, w końcu coś dobrze mi poszło.
Lech wznowi grę rzutem z autu. Sędzia pokazuje, że mogą grać dalej.
Rzut karny! Rzut karny!
Karny dla Lecha.
Karny dla Lecha Poznań. W końcu te łobuzy mnie faulują, zobaczcie. Nie.
Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją.
Dawaj, dawaj. Dobrze.
I mamy
Jest! jeden do zera. Karny to jest promocja do strzelenia gola przeciwnikom. Brawo. Taka to trochę bym powiedział pośrednia asysta, ale dobrze, że nam się udało
pewne, zdecydowane i co najważniejsze, skuteczne wykonanie rzutu karnego.
Strzelec dokładnie wiedział, co chce zrobić, nie zmienił decyzji i zrealizował na sto procent.
strzelić niesamowitą bramę. I gol jeden zero. Niepotrzebnie go sfaulował w polu karnym, ale też niepotrzebnie, że nie strzeliłem nim gola.
Przypomnę, że prowadzi poznański Lech.
Byłem bliski strzelenia gola Woźniakiem.
Serwa.
Ale już trudno. Strzelił ktoś inny.
No i teraz Śląsk rusza do przodu. No szkoda, nie udało się opanować piłki.
Ej ty, uważaj se.
Ma miejsce, by dośrodkować. Wykłada piłkę koledze.
Dobrze, dobrze. Ten strzał by nam nie zagroził.
No, z tego miejsca można strzelać.
Ej, kurde.
Kokoszka.
Co on zrobił?
Pięknie go dostrzegł. Świetnie przejął to prostopadłe podanie.
O nie. Dobrze wybił piłkę w ostatniej chwili.
Piłka poza linią końcową. Rzut rożny dla Śląska. Wrzutka w pole karne. Wybita piłka, ale kiepsko.
Za krótkie, za krótkie to podanie.
Wspaniale przechwycił. Pięknie, sam na sam.
Obezpalone. Nie.
Michał Chrapek obronił.
Dobrze! Dobra obrona!
Strzał z bliskiej odległości rzeczywiście popisał się doskonałym refleksem.
Ale teraz e, straszył nas utratą bramki rywale.
Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita.
Lepiej trzeba uważać.
Kibice dopingują, domagają się strzału.
Dobrze. Lecimy z nimi.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę.
Za mocne podanie. A tu z kolei nie tam, gdzie trzeba.
Szansa Śląska Wrocław. Przemysław Frankowski.
<laughs>
Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę.
Na pewno celował w gołębia. Skurczybyk jeden. Tak tylko żartuję.
Radosław Majewski. Abate. Lech w ofensywie.
Szybciej pozbywaj się piłki.
Augusto.
Nawet nie było faulu. Mm, nie chcę nie myśli, żeby był drugi karny albo drugi wolny.
Frankowski. Próbował, ale nie udało się.
Przepychaj się z nim. Niestety nie.
Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Ajajaj, szkoda. Niewiele brakowało do kontry.
No, może być groźnie.
Michał Chrapek.
Trochę strzela! Piękna interwencja.
Dobrze. Odbił piłkę jak własną zdobycz. Niczym jak własną zdobycz.
Abate. Radosław Majewski.
Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce.
Mamy spalonego.
Spalony Robak. Robak z
Tete.
Blisko pole karne.
Śląska Wrocław na spalonym.
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie.
No nie, nie było najszczęśliwsze zwarcie, bo mi odebrał piłkę.
Michał Chrapek. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował.
No i też szkoda.
Blisko już do bramki.
No niestety szybciej pozbywaj się piłki, ale nic nie szkodzi, bo ocena nam nie spadła.
Piłka posłana w pole karne.
Gol! Świetna asysta! Nieważne, że nie mam gola, ale
Dwubramkową przewagę.
mam asystę!
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
To się mi po prostu kurna należało.
Bramkarz próbował, wyciągnął się i już się wydawało, że sięgnie piłki.
Zobaczcie, to tutaj.
No i w zasadzie sięgnął, ale za mało, żeby nie wpadła do bramki.
Ta okazja i gol. Odbiło się od jego ręki.
No dobrze, obejrzyjmy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
Kto to strzelił?
No, przewaga zaczyna być widoczna.
Jevtić.
dwa do zera.
Brawo. Naprawdę znakomicie grane.
Koniec pierwszej części spotkania.
Dobra, zobaczmy jak tam statystyki. Jagiellonia, dobra. Zamiast oddawać piłkę przeciwnikowi, podaj ją do kolegi. Parę razy udało ci się świetnie dośrodkować i widać było u ciebie świetną orientację przy tym golu. Symulujmy to spotkanie. Proszę bardzo, krótkie podanie plus jeden, dziesięć na dziesięć wypracowane. Teraz cele na sezon zobaczymy. Jak wygrywałem, to tutaj było dwa do zera, ale zobaczymy zaraz moją gwiazdę. Proszę bardzo. Menedżer, proszę, to se skasujemy. Pójdziemy sobie w drugą stronę, sezon. I zobaczmy, jak nam poszło. Przeciwko Śląskowi Wrocław wygrałem dwa do zera. Brawo. To w następnym odcinku już zagram dla was normalnie z innym klubem przeciwko Górnikowi. Przeciwko Górnikowi zagranie to szybki mecz. Przeciwko Pogoni Szczecin następny mecz będę grał i tyle. Ale to już w następnym odcinku. A na dzisiaj to by było tyle na tym moim filmiku z Woźniakiem. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z kariery zawodnika Woźniaka w Lechu Poznań, gdzie miał niesamowitą asystę i prawie by strzelił gola, i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia.